Dzień dobry, witajcie w kolejnym przeglądzie okrętów testowych. Dziś omówimy sobie nową dziewiątkę azjatycką i na pierwszy rzut oka wydaje pewnie się wam, że gdzieś już go widzieliście. Ej, co tu robi Władek? Co on robi? Dziewiątka? Premium? Ale zaraz, on ma cztery działa na rufie i do tego jakoś tak dziwną dodatkową. Tak, w tym przypadku W G całkiem sporo pozmieniało. Oczywiście pamiętajcie, że okręt w trybie Work in Progress, czyli testowy, jeszcze się może sporo pozmieniać, ale będziecie wiedzieli, będziecie znali zarys tego okrętu, jak go spotkacie na, w bitwach, to będziecie wiedzieli, czego się spodziewać. No i przede wszystkim mamy tutaj nowy sprzęt eksploatacyjny, który oczywiście omówię. Omówimy sobie parametry i tak dalej, o gameplayu powiedzieć nic nie mogę, a szykuje się tutaj naprawdę ciekawy brawler. No dobra, zaczniemy klasycznie od opancerzenia, czyli w sumie całkiem spoko, bo trzydzieści dwa dwieście tutaj pasa pancernego, no ten dziób jest ogromny, ale to w sumie na tym okręcie to akurat normalka. czterdzieści milimetrów pokładu, to mamy też czterdzieści, tu kawałek pięćdziesiąt, klasycznie po dziewiętnaście na poszyciu nadbudówek, dwieście, trzysta siedemdziesiąt, no i w sumie cytadela mega wysoko, więc jak pokażemy burtę, no to tutaj będzie oczywiście wchodzić e, z większych kalibrów, tu znowu dwieście, tu trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, więc trzeba będzie nim się ładnie pokontować. Jeżeli chodzi o wieżę, to z przodu mamy czterysta dwadzieścia pięć, czterysta dwadzieścia pięć, czterysta dwadzieścia pięć, barbety czterysta dwadzieścia pięć, więc całkiem, całkiem konkretnie. Więc to pancerzenia tu nie brakuje, no cytadela wysoko, więc no, staramy się burty nie pokazywać. Żywotność to siedemdziesiąt trzy tysiące pięćset, jak na dziewiątkę to bardzo ładny wynik. dwadzieścia jeden obrony przeciwtorpedowej, procent oczywiście. Artyleria to trzy poczwórne trzysta pięćdziesiąt sześć, więc mamy do dyspozycji dwanaście dział, ale niestety tylko trzysta pięćdziesiąt sześć milimetrów, co będzie się odbijać trochę na naszej efektywności na dziewiątym tierze. Niecałe dziewiętnaście kilometrów zasięgu i dwieście czterdzieści sześć rozrzutu. Bardzo długi obrót, bo czterdzieści sekund, biorąc pod uwagę, że to okręt taki bardziej do brawla, to strasznie długi ten obrót. Obeki cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt uszkodzeń, trzydzieści procent szans na podpałę, pięćdziesiąt dziewięć milimetrów i osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów na sekundę wylotowa i pepeki prawie dziesięć koła i ta sama prędkość, więc ogólnie parametrowo to nie jest źle, ale to jednak trzeba będzie popływać trochę bliżej. No i ten kaliber w niektórych momentach, tu trzeba będzie się czasami posiłkować jednak hajkami w niektórych, niektórych sytuacjach. No ale mamy dziesięć potrójnych sto pięćdziesiąt dwójek po pięć na burtę i one mają naprawdę niezłe parametry. Bazowo siedem i pół kilometra, prawie sześć sekund przeładowania. Tu będzie można jeszcze całkiem sporo z tego zejść. dwadzieścia pięć milimetrów peny, czyli krążowniki już nie lubią tej dodatkowej. dwanaście procent na podpałę, dwa tysiące dwieście uszkodzeń, dziewięćset pięćdziesiąt metrów na sekundę. No, jak ona zostanie z tymi parametrami, no to trochę poprzeszkadza, co nieco będzie można tą dodatkową podziałać. Fajnie, podoba mi się. Atak lotniczy to dwa klucze przeciw okrętom podwodnym, dziesięć kilometrów zasięgu, trzydzieści sekund przeładowania, dwie bomby po cztery tysiące dwieście uszkodzeń, Czyli taka azjatycka klasyka. Obrona przeciwlotnicza trzysta czterdzieści średniego, dwieście pięćdziesiąt dwa dalekiego, po siedemdziesiąt pięć procent szans na trafienie, więc ostatecznie nie wyjdzie to jakiś super dużo, ale do tego mamy dziesięć eksplozji w salwie, więc powiedzmy, że pelota w porządku. Taka trochę, taka lekko powyżej średniej jak na tym tierze. Manewrowość dwadzieścia dziewięć węzłów, osiemset osiemdziesiąt promień skrętu i to mnie ciekawi, bo on ma bardzo krótki promień skrętu jak na jego rozmiary i ogólnie ten typ okrętu. Czas przestawiania steru trzynaście i trzy, więc manewrowością będzie tutaj całkiem ciekawie. Kamo bazowo szesnaście i siedem i dziesięć z powietrza, oczywiście to jest bez kapitana i modułów. No i teraz nowy sprzęt, system obrony powietrznej i torpedowej. No tutaj zaznaczyli informację, że to nie jest ostateczna nazwa, może się jeszcze zmienić. Gdy go aktywujemy, to przez pięć sekund uszkodzenia otrzymywane od torped są zmniejszone o siedemdziesiąt procent i utrzymywanie od torped lotniczych też o siedemdziesiąt procent. No, jakby nie patrzeć, jest to w sumie całkiem spore ograniczenie uszkodzeń. Ciekaw jestem, jak to, jak, czy to się jakoś fajnie łączy jeszcze z obroną przeciwtorpedową. Czy to jest w sumie siedemdziesiąt procent już od jakby wartości obrony przeciwtorpedowej, czy to jest od wartości torped ogólnie? To jest w sumie dosyć, dosyć ważne pytanie, spróbuję się tam dowiedzieć w temacie. Działa to przez pięć sekund, czyli powiedzmy okręt puścił nam torpedy, przez pięć sekund dostajemy mniej uszkodzeń. Tylko że potem czas przeładowania to aż sto pięćdziesiąt sekund. Bazowo, bo będzie można to oczywiście zmniejszyć sprzętem i modułami, w sumie to kapitanem bardziej i to wyjdzie sobie no niewiele mniej, ale jednak całkiem sporo, bo około dwóch minut ładowania, więc w sumie raz na dwie minuty możemy, możemy wytrzymać, dostać o wiele mniej uszkodzeń z torped. W teorii no całkiem, całkiem mocny sprzęt, w praktyce może się okazać, że może się okazać tak zwanym panic buttonem, czyli jak zobaczymy jakąś torpedę, to ludzie będą aktywować, pójdzie pięć sekund, a potem się okaże, że to płynie jedna zbłąkana torpeda, więc trzeba będzie to używać bardzo przemyślanie ze względu na długi czas czekania. Ale ostatecznie no uratuje nas, gdy zobaczymy sobie jakąś taką, wiecie, no, salwę torped Shimy i puścimy ten sprzęt plus ewentualnie cała reszta bajerów, śmerów, to może się nawet uda to przeżyć i nie weźmiemy całości, bo wtedy dostaniemy tylko trzydzieści procent powiedzmy tej ostatecznej wartości, więc w sumie raz na jakiś czas nas to uratuje. Plus do tego mamy jeszcze długą naprawkę, bo czterdzieści pięć sekund działającą po trzysta sześćdziesiąt siedem H P-ków. Niestety są tylko dwie. Oczywiście zarzucimy sobie tu nadzorcę, to będzie jeszcze jedna. Więc sporo H P-ków możemy naprawić, więc ewentualne pożary czy zalania są niestraszne, bo będzie można tutaj naprawdę dużo H P-ków odzyskać. No i mamy też myśliwiec, który aktualnie podobno działa jak myśliwiec, jeszcze nie testowałem. No ale ten sprzęt mnie zastanawia, jak to w praktyce wyjdzie, więc mamy tutaj interesującego brawlera, takiego do walki mega w zwarciu.
Yy, super dodatkowa jak na razie. Działa główne mogą nie domagać. Spoko opancerzenie, jak się odpowiednio ustawi. No i sprzęt, który nas chroni przed torpedami. Zapowiada się interesująco. I tym bardziej interesująco ciekawe, za co będzie, bo takie dziwaki zazwyczaj były gdzieś tam za punkty badawcze. Jak myślicie, za co będzie dostępny? Dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekaw waszych, waszej opinii. No, hmm. Ogólnie okręt mnie bardzo zainteresował. Ja lubię Brawle, więc tym bardziej mi się on, tym bardziej jestem nim zainteresowany. Spróbuję, popykam, sprawdzę, jak się tym gra. Te działa mogą być czasami problemem. No ale mamy ich dwanaście, więc w sumie nawet jeżeli rezygnujemy z trzeciej wieży, to cały, cały czas gdzieś tam te dwie frontalne możemy obijać. No i kwestia tego, jakie jeszcze kąty ostrzału będzie miała to dodatkowo, bo jeżeli trzeba będzie, myślę, że te dwie to tak w miarę szybko będą strzelać i ta trzecia, ale te dwie trzeba będzie już całkiem sporo tu burty pokazać, żeby one, żeby one też gdzieś tam strzelały. No ale mamy pięć potrójnych sto pięćdziesiąt dwa, więc zadawać uszkodzenia będą całkiem, całkiem konkretne. No dobra, tyle z mojej strony. Dajcie znać w komentarzach, jak wy się zapatrujecie na tego, jakby nie patrzeć, interesującego bebeczka. I dziękuję pięknie za obejrzenie. Trzymajcie się, hejo, pa, pa!